W każdej renomowanej firmie samochodowej istnieje naturalna i zdrowa tendencja do poszukiwania następców, wersji rozwojowych lub wariantów modeli najbardziej udanych i cieszących się największym powodzeniem. Zasada ta nie ogranicza się bynajmniej tylko do samochodów osobowych. Praktyki zakładów Star SA, największego potentata w produkcji samochodów ciężarowych w Polsce, dowodzą, że można ją stosować z dobrymi wynikami i do ciężarówek. Przed laty bezspornym hitem Stara był ciężarowy samochód terenowy Star 266, przeznaczony do pracy w szczególnie ciężkich warunkach. I oto w ostatnim czasie w ofercie zakładów starachowickich pojawił się typ samochodu o innych rozwiązaniach i wyglądzie, ale o podobnym przeznaczeniu i zaletach. Wielozadaniowy Star 744, przystosowany do jazdy w trudnych warunkach. Wiemy już zatem, że miejscem narodzin samochodu ciężarowego Star 744 są zakłady starachowickie Star SA w Starachowicach. Samochód Star 744 powstał jako pojazd wielozadaniowy z wieloma specjalistycznymi zastosowaniami. W związku z tym już seryjnie wytwarzany jest w kilku wersjach, różniących się rozmiarami, zabudową i osprzętem. Niektóre z owych wersji wyposażone są w świetlną sygnalizację ostrzegawczą i ochronne kosze na reflektory i kierunkowskazy. Star 744 jako pojazd do zadań specjalnych posiada, jak widać, spore możliwości poruszania się w trudnych warunkach drogowych. Podobnie jak Star 266 ma dużą zdolność pokonywania wzniesień i stoków bocznych. Potrafi też pokonywać brody wodne o głębokości do 70 cm. W warunkach szosowych Star 744 może rozwijać prędkość maksymalną do 113 km na godzinę, czyli więcej niż którykolwiek z jego braci. Tak dobre osiągi zapewnia mu silnik wysokoprężny z turbodoładowaniem i wtryskiem bezpośrednim typu Star T359E o mocy 110 kW przy 2400 obrotach na minutę. Dopuszczalna ładowność tego dynamicznego samochodu wynosi w zależności od wersji nadwozia od 3100 do 3500 kg. Star 744 może też występować w wersji przeznaczonej dla wojska, a że jakość jego wyczynów na torze przeszkód nie wymaga chyba komentarza, możemy śmiało powiedzieć, że jeśli chodzi o walory bojowe, niewiele chyba ustępuje słynnej 266.
Samochód Star 744 produkowany jest seryjnie w trzech podstawowych odmianach. W wersji energetyka z tak zwaną kabiną brygadową mieszczącą 6 do 8 osób, w wersji podstawowej ze skrzynią ładunkową i w wersji geofizyka z furgonem posiadającym dwa przedziały, osobowy i ładunkowy. Oczywiście i ten samochód może być wykorzystywany jako podwozie pod zabudowy specjalistyczne. Poszczególne wersje 744 różnią się od siebie rozmiarami i masą własną. W wyposażeniu dodatkowym znajduje się m.in. wciągarka elektryczna o uciągu 45 kN, bardzo przydatna w terenie podmokłym i błotnistym. Po przyjrzeniu się niezwykłym wyczynom Stara 744 na torze przeszkód wypada żałować, że zakłady starachowickie nie produkują, jak na razie, osobowych samochodów terenowych. Ale ci, którzy potrzebują na przykład w sytuacjach awaryjnych dotrzeć ze specjalistycznym sprzętem w trudno dostępne miejsca, mogą już dziś zaopatrzyć się w prawdziwie terenową ciężarówkę na każdą pogodę.